Zadanie trzecie, sierpień C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć. Liczba pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu czterech dodać pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dziewięćdziesięciu dwóch jest równa cztery odpowiedzi do wyboru. Mamy do siebie dodać dwa pierwiastki. Są one co prawda tego samego stopnia, czyli trzeciego, ale liczby podpierwiastkowe są różne, zatem tych pierwiastków tak bezpośrednio od razu nie możemy dodać. Zatem musimy przekształcić je, czy zapisać w innej postaci, czyli wyłączyć przed znak pierwiastka jakąś konkretną liczbę. Zrobimy to na dwa sposoby. Niech to będzie pierwszy sposób. Polega on na tym, że tą liczbę podpierwiastkową, czyli dwadzieścia cztery, rozkładamy na taki iloczyn dwóch liczb, z których z jednej znamy pierwiastek trzeciego stopnia. dwadzieścia cztery to jakie iloczyny? dwa razy dwanaście. No nie pasuje, nie znamy z żadnej liczby pierwiastka trzeciego stopnia. Szukamy dalej. dwadzieścia cztery to trzy razy osiem. Znamy pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu i to jest dwa. Czyli ten iloczyn jest jak najbardziej poprawny. Zatem zapiszemy sobie tak, pierwiastek trzeciego stopnia, ale zapiszę sobie osiem razy trzy. Mnożenie jest przemienne, śmiało można tak pisać. Dodać i pierwiastek trzeciego stopnia z sto dziewięćdziesiąt dwa też rozkładamy na iloczyn, ale też już mamy małą podpowiedź w naszym pierwszym pierwiastku. Musi być to iloczyn taki, gdzie znajduje się trzy. I sobie szybko można podzielić sto dziewięćdziesiąt dwa przez trzy to jest sześćdziesiąt cztery. Zatem mamy iloczyn sześćdziesiąt cztery razy trzy równa się. No, znamy pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech, bo to jest cztery. Liczymy dalej. No więc obliczamy pierwiastki. Najpierw pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to jest dwa. No i nadal zostaje nam pod pierwiastkiem trójka. Trzeciego stopnia oczywiście. Dodać pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech to jest cztery. Tutaj było dwa, czyli mamy cztery i zostaje nam pierwiastek trzeciego stopnia z trzech. No teraz już możemy dodać te nasze pierwiastki, ponieważ tak, mamy ten sam stopień, liczby podpierwiastkowe są takie same, więc dodajemy te liczby, które są przed pierwiastkiem, czyli dodajemy dwa, dodać cztery, to jest sześć, no i przepisujemy pierwiastek trzeciego stopnia z trzech i to nam daje odpowiedź C. Można zaznaczyć i zadanie zakończyć.
Jeśli nie znamy tego sposobu albo wydaje nam się on skomplikowany, to równie dobrym sposobem jest rozkład tych naszych liczb podpierwiastkowych na czynniki, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu czterech dodać pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dziewięćdziesięciu dwóch równa się. Rozkładamy na czynniki pierwsze liczbę dwadzieścia cztery, to jest taka kreska, i zawsze dzielimy przez liczby pierwsze. Zaczynamy od dzielenia przez dwa. dwadzieścia cztery przez dwa to jest dwanaście, przez dwa to jest sześć, podzielone przez dwa to trzy i przez trzy to jeden. Zawsze kończymy na jedynce. Ponieważ mamy pierwiastek stopnia trzeciego, to szukamy trójek, takich, sam, takich samych liczb. Tu mamy trójkę dwójek, zatem mamy dwa pierwiastki trzeciego stopnia i została nam trójka z trzech. Zatem wpisujemy tutaj dwa pierwiastki trzeciego stopnia z trzech. Dodać. No i tak samo liczbę sto dziewięćdziesiąt dwa również rozkładamy na czynniki pierwsze. I znowu zaczynamy od dzielenia przez dwa. To jest dziewięćdziesiąt sześć podzielone przez dwa to jest czterdzieści osiem, podzielone przez dwa dwadzieścia cztery, przez dwa dwanaście, przez dwa sześć, przez dwa trzy i przez trzy to jest jeden. I też szukamy trójek takich samych liczb. Tu mamy znowu trzy dwójki, tutaj znowu mamy trzy dwójki, między tym mamy mnożenie. Wcześniej dzieliliśmy, to teraz mnożymy i mamy dwa razy dwa to cztery pierwiastki trzeciego stopnia. No i znowu została nam samotna trójka. Czyli tutaj wpisujemy cztery pierwiastki trzeciego stopnia z trzech. I mamy tak samo jak w poprzednim naszym sposobie. Mamy te same stopnie, liczby podpierwiastkowe są takie same, zatem dodajemy do siebie liczby przed pierwiastkiem. dwa dodać cztery, oczywiście wiemy, że to będzie sześć pierwiastków trzeciego stopnia z trzech. Zgadza nam się, jest to odpowiedź C. Pierwszy albo drugi sposób zawsze ważne jest, żeby rozwiązanie było prawidłowe.